Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, temat niniejszego referatu został sformułowany w trybie pytającym. Stało się tak prawdopodobnie dlatego, że jeszcze nie zbadaliśmy zagadnień pedofilii w naszym środowisku. Nie możemy więc stawiać jednoznacznych konkluzji. Jestem świadomy, że spora część środowiska ewangelikalnych stoi na stanowisku, że problem ma charakter zewnętrzny. Dlaczego? Przytoczę argumenty przedstawiane przez przedstawicieli środowisk ewangelikalnych, nie wdając się jednak w ich dogłębną ocenę. Tak więc pedofilia jest problemem zewnętrznym, ponieważ po pierwsze, znakomita większość katechetów to kobiety. To mężczyźni są winni tego rodzaju przestępstw, zaangażowanie więc kobiet w pracę nad dziećmi rozwiązuje ewentualne zagrożenie wystąpienia nadużyć. Krótko tylko podam, nie wdając się w szeroką dyskusję, że statystyki powiadają, i podaję to za panią Ireną Pospiszyl, że 10 do 20% osób molestujących dzieci to są kobiety. W tym, tak z ciekawości, nawet do 40% kobiet molestujących dzieci to są kobiety zamężne. Następny argument, tylko sporadycznie duchowni ewangelikalni są nieżonaci, a co za tym idzie, prowadzą uregulowane życie seksualne i nie mają potrzeby spełnienia się poprzez czynności pedofilskie. Niedawno mieliśmy tutaj konferencję, na której występował dr Wade Goodall i on zajmuje się rehabilitacją osób duchownych, które upadły w Assemblies of God of America i stwierdził, że on osobiście zna przypadki molestowania seksualnego przez duchownych zielonoświątkowych. W końcu jeszcze jeden argument. Skandale pedofilskie jak dotąd nie miały miejsca wśród ewangelikalnych, a powodem tak zadowalającego stanu jest wysoki poziom moralności członków naszych zborów. Stosunek do tego typu argumentacji siłą rzeczy musi być ambiwalentny. Z jednej strony przedstawiony powyżej typ myślenia jest ewidentnie życzeniowy. Z drugiej strony, nawet nie zgadzając się z argumentacją, musimy powiedzieć, że nie opracowaliśmy do tej pory metodologii badań problemu i nie badaliśmy tych zagadnień w sposób, który pozwoliłby nam na rzetelne opisanie zjawiska i ocenę stanu faktycznego.
Zjawisko molestowania seksualnego nieletnich w środowisku eklezjalnym budzi olbrzymi, skądinąd bardzo słuszny, sprzeciw społeczny. W ostatnich kilku latach mamy do czynienia z szeroką kampanią medialną, zarówno o charakterze informacyjno-publicystycznym, jak i śledczym. Media wpłynęły z kolei na działania organów ścigania oraz na zmianę postępowania Kościoła w szerokim tego słowa znaczeniu. Słusznym jest założenie, że społeczeństwo może się domagać także od naszego ewangelikalnego środowiska racjonalnych działań prewencyjnych. Kościoły ewangelikalne, decydując się na poszukiwanie racjonalnych rozwiązań problemu, muszą wziąć pod uwagę dwa fundamentalne elementy. Po pierwsze, dobro osób molestowanych. Jest to absolutnym, niepodlegającym negocjacjom priorytetem. Zaniedbanie tego zadania jest zaprzeczeniem misji Kościoła, misji miłości i ochrony dobra człowieka, zarówno doczesnego, jak i wiecznego. Drugi fundamentalny element to dobro Kościoła. Kościół powinien dbać o swoje dobre imię na kilku płaszczyznach, a z pewnością są to pełna otwartość na prawdę, gotowość zapobiegania ewentualnym nadużyciom, a w końcu, w przypadku stwierdzenia lub domniemania przestępstwa, pełnej współpracy z organami państwa. Nie możemy także wykluczyć możliwości cynicznego pomówienia pracowników Kościoła o niegodne zachowania. Należy wówczas zastanowić się nad procedurami, które pomagałyby nam w takich sytuacjach. W związku z powyższym wywodem chciałbym przedstawić do rozważenia gremiom przywódczym kościołów ewangelikalnych cztery konieczne postulaty, moim zdaniem konieczne, do zabezpieczenia dzieci oraz Kościoła przed pojawieniem się przestępstw. Jak zauważycie, jestem zwolennikiem działania proaktywnego zamiast reaktywnego, co będzie jasno wynikać z moich postulatów. Pierwszym postulatem jest edukacja. Kościół jako instytucja zaufania społecznego winien przeprowadzić wśród duchownych i pracowników, włączając w to również wolontariuszy, rzetelną kampanię informacyjną na temat molestowania seksualnego, skutków takich czynów w życiu ofiar, czy wreszcie postanowień kodeksu karnego. Niewiedza jest potężnym sprzymierzeńcem postaw nagannych. Utrudnia właściwą diagnozę, nie pozwalając zauważyć w zachowaniu ofiary przestępstwa symptomów posttraumatycznych. Co więcej, brak podstawowej wiedzy może prowadzić do pogłębienia urazów w życiu ofiary, tym razem spowodowanych przez procedury kościelne albo brak procedur kościelnych, gdyż od wsparcia, jakie powinno zostać udzielone ofiarom przestępstwa, zależy późniejsza rehabilitacja.
Nie ma konieczności wypracowania własnego autorskiego modelu kampanii informacyjnej. Sądzę, że wystarczy, jeśli skorzystamy z doświadczeń organizacji zajmujących się przeciwdziałaniem pedofilii. Na przykład istnieje taka organizacja w krajach anglosaskich Stop It Now, albo nawet tutaj w naszym kraju możemy skorzystać z doświadczeń ludzi pracujących w tej dziedzinie. Drugi postulat, który chciałbym zgłosić, to jest konieczność weryfikacji i szkolenia pracowników. Musimy sobie jasno postawić pytanie, czy na pewno wiemy, komu powierzamy dobro naszych dzieci i młodzieży. Czy jesteśmy pewni prawidłowych zachowań tych osób? Odpowiedzialna wspólnota religijna musi podejść do kwestii weryfikacji pracowników z pełną rzetelnością. Dla przykładu kościoły zielonoświątkowe w krajach anglosaskich żądają przedstawienia zaświadczenia sądowego o niekaralności na tle seksualnym. W chwili obecnej polskie prawo takiego wymogu nie stawia. Może wystarczającym obowiązkiem byłoby podpisanie oświadczenia. Ja nie wchodzę teraz, jak to się ma do ochrony danych osobowych, bo nie jest to przedmiotem mojego rozważania. A więc wystarczającym obowiązkiem może byłoby podpisanie oświadczenia, że dana osoba nigdy nie była karana za przestępstwa na tle seksualnym oraz nie ma skłonności pedofilskich. Na marginesie dodam, że często spotykałem się bądź spotykam się z sytuacją, kiedy jesteśmy nadmiernie łatwowierni, jeśli chodzi o osoby będące konwertytami w naszym kościele, którzy mówią o tym, jak bardzo chcą teraz służyć Bogu, może dzieciom, może młodzieży. Nie zawsze powinniśmy podchodzić do tego w sposób naiwny. Po pozytywnym przejściu weryfikacji kandydat lub kandydatka do pracy katechetycznej powinni poddać się procesowi szkolenia i uzyskania stosownego kościelnego certyfikatu dopuszczającego do pracy z dziećmi i młodzieżą. Trzeci mój postulat: kodeks zachowań pożądanych. Instytucje społeczne wypracowały kodeks zachowań pożądanych w relacjach z osobami nieletnimi. Z moich doświadczeń wynika, że kodeks taki jest rygorystycznie przestrzegany w placówkach przedszkolnych, szkolnych oraz służby zdrowia. Dla przykładu podam, że lekarz pierwszego kontaktu nie zgodzi się na badanie osoby nieletniej bez obecności opiekuna prawnego. Z moim synem, 17-latkiem, muszę wchodzić do gabinetu, żeby lekarz mógł go zbadać.
Jakie procedury zatem wypracowały kościoły dla prowadzenia zajęć katechetycznych, a tym bardziej dla organizacji obozów, zimowisk oraz zlotów dzieci i młodzieży? Śmiem powiedzieć, że my, ewangelikalni, nie podchodzimy do tej sprawy z wystarczającą powagą, a nasze obozy i zimowiska są potencjalnym zagrożeniem. Dla przykładu, czy jest możliwa sytuacja, gdy wychowawca będzie przebywał sam na sam z osobą nieletnią? Muszę powiedzieć, że takich sytuacji wiele widziałem. Inna ważna okoliczność wynikająca z badań empirycznych nad pedofilią, i podaję to za panią Moniką Sajkowską, w przypadku dzieci młodszych poniżej 12 roku życia akt molestowania seksualnego jest w większości przypadków dokonywany przez inną osobę nieletnią. Chlubimy się często tym, i to już dodaję na marginesie, że na nasze obozy i zimowiska zapraszamy dzieci i młodzież z różnych środowisk, także patologicznych. Dobrze, że tak robimy i tak powinno dalej być. Natomiast zostawiając dzieci same, nie zawsze mając właściwy nadzór, nie wiemy, co się może wydarzyć między samymi dziećmi. Należy więc jasno postawić pytanie, czy sposób organizacji pracy wśród młodzieży i dzieci ze szczególnym uwzględnieniem obozów i wycieczek kościelnych wyklucza możliwość dokonania przestępstwa na tle seksualnym. Obawiam się, że nieświadomie możemy tolerować okoliczności niedopuszczalne. Zanim jednak dojdzie do drobiazgowego przestrzegania racjonalnie opracowanych reguł, kościoły muszą je spisać, przeszkolić pracowników i wydać odpowiednie certyfikaty bezpieczeństwa. Czwarty postulat. Procedury postępowania w przypadku wystąpienia przestępstwa lub podejrzenia o wystąpieniu przestępstwa. Dwie sytuacje, moim zdaniem, wymagają jednoznacznej reakcji pracowników Kościoła. Pierwsza sytuacja: powzięcie podejrzenia, że miał miejsce czyn zabroniony. Może to wynikać z faktu bycia świadkiem lub na podstawie rozmowy z ofiarą. Druga sytuacja, która wymaga reakcji pracowników Kościoła, to jest sytuacja, dotycząca pracy z dzieckiem, która pozwala nam zauważyć w jego zachowaniu syndrom posttraumatyczny. Oczywiście najpierw trzeba się dowiedzieć nieco na ten temat, żeby móc ten syndrom zauważyć i przemyśleć. Jeśli osoba dorosła, ktoś z pracowników Kościoła lub wolontariuszy, dowie się o nadużyciach seksualnych wobec dziecka lub ma takie podejrzenia, musi w sposób racjonalny i zgodny z procedurami podzielić się swoją wiedzą lub podejrzeniami z organami państwa. Nie możemy zaniechać działań, nawet jeśli dramat w życiu dziecka nie rozegrał się w środowisku eklezjalnym. Nawet jeśli ten dramat wydarzył się poza środowiskiem eklezjalnym, sądzę, że pracownicy Kościoła muszą sobie uświadomić, że to obliguje ich do działania. Postuluję, żeby kościoły ewangelikalne ustaliły procedurę w przypadku stwierdzenia. Przepraszam, jeszcze raz to zdanie przeczytam. Osobiście postuluję, żeby kościoły ewangelikalne ustaliły procedurę postępowania w przypadku stwierdzenia możliwości popełnienia przestępstwa. Oto jeden z możliwych scenariuszy w 4 punktach. Po pierwsze, każdy pastor i pracownik kościoła powinien pisemnie zobowiązać się, że nie będzie ukrywać nadużyć seksualnych wobec dzieci i niezwłocznie zawiadomi o takim fakcie właściwe organy państwa. Po drugie, w przypadku powzięcia podejrzenia należy niezwłocznie zawiadomić swego przełożonego, pastora, a następnie wspólnie zawiadomić prokuraturę o możliwości popełnienia przestępstwa. Po trzecie, gdy pastor odmawia podjęcia odpowiednich czynności, powinien natychmiast uzasadnić swoje postanowienie pisemnie. Przełożony pastora, w przypadku Kościoła Zielonoświątkowego byłby to prezbiter okręgowy, zobowiązany jest wówczas do wspólnego omówienia sprawy i ewentualnego zawiadomienia policji. Po czwarte wreszcie, gdy przełożeni odmawiają zajęcia się sprawą, choćby z powodu bagatelizowania, należy podjąć interwencję prawną pomimo braku współpracy ze strony przełożonych. Na zakończenie dodam, że podjęcie racjonalnych i intensywnych działań ze strony przywódców lub kościołów ewangelikalnych jest sprawą niecierpiącą zwłoki. Natomiast brak takowych należy uznać za działania nieetyczne i przeczące fundamentalnej misji Kościoła. Dziękuję za uwagę.